Tutaj wjeżdża Impuls trzydzieści sześć W E z Wisły Głębce do Katowic.
Co mi jest robić zdjęcia?
Dzień dobry.
Cześć i czołem. Dzisiaj jest y, piątek, drugi dzień kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jesteśmy na stacji Pszczyna,
Przyjechaliśmy zobaczyć,
ale auto,
tak, autem, pooglądać, co tu będzie.
bo pociągami na razie nie możemy jeździć.
Tak, i proszę, bardzo ładny Traxx Rail Polska
Jedzie coś tam?
Pociąg osobowy ze stacji Katowice do stacji Zwardoń
ze składem beczek.
Tata taka jest.
wjedzie na tor pierwszy.
Tutaj stoi ten Traxx, a za chwilę tu wjedzie dziewięć cztery siedem siedem ze stacji, po, chyba siedem, nie wiem czy dziewięć cztery siedem siedem, ale chyba tak. Z, z Katowic do Zwardonia. Jeszcze go nie widać. O, jedzie coś! Co to jest?
No a tutaj
Tego nie, nie pisało, że on ma wjechać na rozkładzie. Nie pisało.
tak. No to pewnie ze Zwardonia.
Ale co? Przecież przed chwilą jechał ten. Kaśka.
Kaśka. No i będzie mijanka. Tutaj wjedzie
Co to jest? Ojej. O ja cię. Czy się kamera zamazała?
zapowiadany pociąg do Zwardonia.
Pomyliłam się, to jest dziewięć cztery siedem siedemnaście.
I mamy po prawej stronie Tik-Taka,
Jeszcze tik
obok A K S K N siedemdziesiąt sześć
i trakcie.
i Traxx.
Udało mi się tych trzech kajek zrobić zdjęcie.
Aha.
Jeden.
Rogatki jeszcze otwarte, więc będzie stała.
Nie, bo ten ma... Sprawdź, który ten ma odjazd.
dziewięć cztery osiem sześć cztery
W ogóle nie ma go w rozkładzie!
Żywiec Katowice.
Nie ma go w rozkładzie!
No nie ma go w rozkładzie. Jeszcze jedno zrób zdjęcie. Patrzymy, co to za skład jest.
Może go przypadkiem tylko dziewięć.
dziewięć cztery osiem sześć cztery, siedemnasta siedem. Jest, przyjeżdża. A siedemnasta piętnaście aż ma odjazd. Eee, to jest pociąg dziewięć cztery osiem sześć cztery, więc odjazd ma siedemnasta piętnaście, a przyjazd siedemnasta siedem, czyli stoi tutaj
Nie wiem czemu. E,
osiem minut. O proszę, siedemnasta siedem z Żywca.
Sprinter Przegibek. O!
A zobaczmy, co tu jeszcze możemy złapać dzisiaj.
Y, dzisiaj jeszcze możemy... My czekamy do tego osiem...
Czekaj, co, co, co tu jeszcze dzisiaj możemy złapać?
My czekamy do osiemnastej... My czekamy na tego osiemnastej siedem.
No nie, tak długo nie będziemy tutaj.
Nie, będziemy. O, jakiś sprinter będzie siedemnasta trzydzieści sześć. Do Raciborza tym pojedzie.
Żywiec, no. I już dostał zielone.
No. Co się z tą kamerą stało? Tata! Jedzie!
Jedzie, odjeżdża.
Co się z tym stało? Jano! Co się z tym stało? Na zbliżeniu nie da się tym robić zdjęcia.
S pięć Sprinter do stacji Żywiec odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim. Pociąg S pięć Sprinter do stacji Żywiec odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jechał sprinter, ale troszkę brudny.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
No.
Katowice Żywiec.
Czemu nie zrobi? I są dwa elfy do Raciborza jeden o siedemnastej pięćdziesiąt trzy
Albo się bateria rozładowała.
Pociąg S pięć Sprinter do stacji Żywiec odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim.
i do Żywca do Żywca dziewięć czterysta piętnaście
Pociąg S pięć Sprinter do stacji Żywiec odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim.
i do Raciborza. Są dwa elfy i Trax.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Na razie to nic nie przejechało za bardzo, tylko był no...
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
nie było żadnych towarów. A my teraz jedziemy na Zabrzeg Czarnolesie albo na Zabrzeg. Na Zabrzeg czy na Zabrzeg Czarnolesie?
To na Zabrzeg najpierw.
Na pewno na Zabrzeg.
Ale na który? Pierwszy jest Czarnolesie.
No to my na Zabrzeg pojedziemy.
A tam nic nie będzie.
Zobaczymy, jak wygląda dworzec.
Ale tam nie ma dworca.
W Zabrzegu jest
Nie.
remontowany.
To podjedź gdzieś dalej, bo tam jest do niczego jechać. Tam jest do niczego jechać. O, e, o. Kurzy się.
I jesteśmy.
Na stacji Zabrzeg przegapiliśmy Tobosa. Chyba, że ty jedziesz.
Wchodzimy na remontowaną stację Zabrzeg.
Nie remontowałem.
E, już jest wyremontowana. Nie, jeszcze zobacz, widzisz, popatrz.
Ale tam, ale tam robię.
Zobacz, tutaj
Tam robimy. To tam.
cały czas trwają prace. Właśnie przed chwilą przejechał skład towarowy. Oj, tam bardzo mocno świeci słoneczko. O, proszę, jak ładnie. Tutaj prace postępują.
Tu coś jeszcze jest. Lewiat
Budynek, co prawda, jest nieremontowany na razie. Zobaczymy, czy on będzie, czy nie.
powinien.
Tu by trzeba było gdzieś przejść. No a tu nie wejdzie, zobacz, Arturku. Widzisz? Tu jest wejście na peron drugi. No a tam niestety jest zagrodzone. O, tutaj jest wiata peronowa.
Aparat się rozładował, to nie mogę robić zdjęć.
To jest... Hmm. Może to jest, żeby przypiąć rower? Co to jest?
Nie wiem, patrz, to jest do oparcia.
Aha, żeby się opierać.
Albo, albo do wózka.
Mhm. Tak się oprzeć.
No, ładno.
Mhm. Takie łapki.
Ale ławki to mają odstęp. Odstęp.
Tak.
Tam może zrobić. I złapiemy tu chyba dwa składy. Sprinter Czarna Wisełka do Wisły i P R do Cieszyna.
No, zobaczymy, co tu będzie.
No P R do Cieszyna powinien jechać. Nie da się przejść.
No właśnie, nie da się. No, a tam jest ta grupa postojowa.
Zobaczymy.
Widzisz?
Dobra.
No, nie da się. Idziemy.
Czyli na peron drugi się nie wchodzi. Tata, na peron drugi się nie wchodzi.
Proszę. Mhm.
Tam jest nie jeździ.
No niestety okazało się, że czarna Wisełka dzisiaj nie jedzie. Dopiero za czterdzieści minut pociąg do Katowic, więc zbieramy się i jedziemy do domu.
Chyba że coś jeszcze wiedzie.
Nie, bez będziemy.
Będzie się tato coś.
Proszę?
Będzie coś bez.
Tak? Jesteśmy po drugiej stronie.
Jesteśmy po drugiej stronie, gdzie dwa tory na grupę i tu są, to jest pomarańczowe z pomarańczowym, więc coś powinno jechać. Następny semafor to stój do czterdzieści sześćdziesiąt, czterdzieści sześćdziesiąt.
Zobaczymy, na razie pusto.
Na razie nic.
Chwilkę poczekamy, zobaczymy, czy...
Nie powinno jechać. Bo tak bez sensu to nie powinno. Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj jest sobota, trzeci dzień kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i jesteśmy w Katowicach.
Przyjechaliśmy zobaczyć, jak wygląda ten sobotni dzień na stacji Katowice. Tutaj mamy pociąg do Żywca.
Gdzie ten, gdzie ten towarowy?
O, właśnie pani zapowiadała przejazd pociągu towarowego przy peronie drugim. Czekamy. Oj, chyba zaczyna padać. Skąd wiem?
No?
Słyszysz ten dźwięk? Możliwe, że to jest uderzanie kropli deszczu o dach, zadaszenie na dworcu. I odjeżdża Kaśka do Żywca dziewięć cztery osiem dziewięć.
dwadzieścia dwa W D zero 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 dziesięć.
A z tyłu dwa tik-taki złączone pojadą do Chałupek.
No i gdzie ten, gdzie ten towarowy?
Ciekawe zestawienie. Gdzie ten towarowy? Właśnie, nie widać go. A coś tam jedzie.
Chyba że to Galicja.
To może być Galicja.
Nie.
Nie?
Nie, bo jakby to była Galicja.
O, i wjeżdża pociąg towarowy. Tutaj zaraz pojawi się również Stadler. Z prawej strony do...
Do Częstochowy. No.
O, i co to za lokomotywa?
Gamma.
Gamma? O, proszę.
Pesa Gamma.
O.
Special. Special może mi się uda. O, ładnie z czołgami. Jeden na... sto jedenaście yy, E D
E D zero zero dwa.
zero zero dwa. Z czym? Co to jest? O, jeszcze coś wjeżdża. I ze Zwardonia wleciał. Tata! I ze Zwardonia wleciał.
Tak?
No.
Wjeżdża pociąg
Intercity, T L K Galicja.
do Przemyśla Głównego.
Ja tam wjechał z tego. Jeszcze za daleko, za daleko. E P zero, E U zero siedem trzy cztery jeden.
Ale piszczą. Głośno, co?
Nie nasmarowane. I wjechał pociąg do tych lodowisk. Wyszło?
Jak to nie ma?
Tu stoi ten Stadler do Częstochowy. Odjechał do Chałupek ten skład. I tu stoi Galicja.
No i wjeżdża Daszyński do Zwardonia dzisiaj. E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero dwa. No i dzisiaj z Warszawy Wschodniej.
A my się idziemy ogrzać, bo tu zimno.
A jest, idziemy się ogrzać i zaraz wracamy. Wjeżdża pociąg
Chemik.
z Płocka do Katowic. Pociąg kończy bieg. E P zero siedem dziesięć pięćdziesiąt sześć.
Wczoraj tu przyjechał dwadzieścia minut później.
Tak?
Był splecowany.
Manewrówka podpięła się pod chemika.
Ale go będzie pchać.
I wjeżdża pociąg
Intercity Sobieski.
z Wiednia do Gdyni. E P zero dziewięć.
zero dwadzieścia siedem.
A tu podstawia się pociąg do Lublińca.
I wjeżdża pociąg
Z Krakowa. Głównego.
Polregio.
Spróbuję łapać nam siódemkę jeszcze. Dwa impulsy. Wow.
I to wyjątkowo na peron pierwszy E N sześćdziesiąt trzy.
Pierwszy. Trochę mi nie wyszło. Nie wyszło mi.
O, i odjeżdża siódemka.
Siódemka.
A my czekamy na,
Wawela.
a, który jeszcze nie jest niezapowiedziany. O, i już widać z daleka Intercity Wawel.
Pociąg osobowy czterysta City Lodowisko wiedzie wyjątkowo na tor siódmy przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy czterysta City Lodowisko wiedzie wyjątkowo na tor siódmy przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I kończymy nasz dzisiejszy wyjazd.
Do Katowic.
I mówimy wszystkim
Do widzenia, do zobaczenia i do usłyszenia.
i wesołych świąt.
Tak. Wawel jeszcze tu odjeżdża. Jedzie? No nie. To nie chce. No. Popsuj się czy co? Nie ja się! Nie chcę.